Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na naszym kanale nowości i nie będzie klasyków, chociaż auto, o którym mówić będziemy, wszelkie papiery moim zdaniem na to, aby klasykiem zostać ma, bo rozmawiać będziemy o BMW M8 Competition z roku 2022 i bardzo się cieszę, że takie samochody się u nas również pojawiają, bo siedząc w tych dziadkach, no to my raczej poniżej 5 sekund w przyspieszeniu do setki nie schodzimy. Tutaj jest 3,2 do setki, a widziałem testy, gdzie robi to jeszcze szybciej. W dalszej części odcinka się przejedziemy i to po prostu sprawdzimy nawet w tych warunkach. Ale cieszę się też dlatego, że na co dzień poruszamy się, słuchajcie, busami, lawetami, wszystkim co ciągnie, a od jakiegoś czasu testujemy też nowego Forda Rangera Wildtraka Xa. O tym aucie myślę, żeby zrobić odcinek, ale nie taki odcinek, jakich jest 1000, żeby sprawdzić, czy nowy pick-up z dwulitrowym dieslem działa. Nowy, odebrany, pachnący, media auto, no wiadomo, że działa. Myślę, żeby zrobić odcinek o tym, jak ten samochód się niszczy, jak on się eksploatuje, czyli nie nagrywać dobra, fajnie, fajny, w foliach, czysty, w ceramice i tak dalej. To już było. Nagrać go na przykład jak będzie miał 40 tysięcy, jak będzie po pierwszym serwisie, jak zachowuje się ta dwulitrowa jednostka diesla z mocą 205 koni, jak zachowują się te napędy. No słuchajcie, takie są dzisiaj pick-upy. My w to poszliśmy, rok się zastanawiałem, ale jednak na ten moment już te kilka tysięcy z lawetą przejechał. Auta miał lżejsze, auta miał cięższe i naprawdę świetnie sobie radzi, a przy tym jak na auto bądź co bądź dostawcze jest całkiem komfortowy. Rangera sobie zostawmy, przejdźmy do M8 Competition. No kurczę, zobaczcie w ogóle na to, zobaczcie na to. Z tych lawet, jak ja tu wsiadam, to czuję się jak król i nawet mi nie mów, że to ma już 3 lata, bo dla mnie to jego chyba jeszcze nie wyprodukowali. I na wstępie tej sceny, na wstępie tego filmu jeszcze muszę powiedzieć, jeszcze dorzucić coś. Jest brudna, jest nieprzygotowana i Mariusz, właścicielu tego samochodu, mój serdeczny przyjacielu, bardzo Cię przepraszam, bo wiem, że lubisz te nasze filmy i pewnie fajnie by było, żeby zrobić ją po detailingu, ale ona taki detailing przejdzie, także i Mariusz, i Ty, drogi widzu, stwierdziliśmy, dobra, może jest trochę brudna, może pogoda nie jest najlepsza, ale jakim sensem, jakim celem byłoby wystawiać taki samochód właśnie wypieszczony z dressingiem na oponach, wziąć go, przegonić go, przejechać, skoro możemy to zrobić z nieco okurzonym samochodem. Także pamiętaj, jeżeli jesteś zainteresowany, to zanim ten film się pojawi, ten samochód już jest czyściutki, gotowy, perfekcyjny i ty, Mariusz, spokojnie, brudny tu nie stoi. Ale słuchajcie, Mariusz to jest właściciel wspaniałych samochodów, no i właśnie M8 była kolejną propozycją W jego garażu bodajże w ubiegłym roku, żeby wejść w ten świat, bo jako na faceta kolekcjonera, można powiedzieć, samochodów przystało, bo tych aut jest ciągle kilka, chociaż kolekcjonera, ty za dużo sprzedajesz, ty za dużo chcesz potestować, jak nie to, to tamto, jak nie Range, to coś tam i tak dalej. Przyszło na M8 i właśnie taki gość zazwyczaj sprawdza, co mu bardzo leży, co jeździ szybko, co jest za mocne, w czym się nie czuje komfortowo, w czym czuje się komfortowo i jeżeli auto jest za ostre, coś nie gra, to samochód po miesiącu, uwierz mi, wraca z powrotem. A to M8 z Mariuszem było ponad rok. To jest bardzo, bardzo długo i w ogóle mnie to nie dziwi, bo to Gran Coupé ma niespełna 5 metrów długości i tak jak powiedziałem przed sekundą, rozpędza się w 3,2 sekundy do sety. Wyobrażacie to sobie? 4,4 litra, V8, podwójnie doładowana, napęd MX Drive i oczywiście znacie mnie, ja nie będę wam wchodził tutaj w takie techniczne strony od BMW, bo zwyczajnie nie jest to mój świat, ale chcę wam opowiedzieć o samochodzie, który po prostu będziemy sprzedawać i liczę, że jeżeli to właśnie oglądasz, to cię to zaciekawi. Nawet nie wiem, gdzie jest rączka, ale sobie z tym poradzimy, bo bądź co bądź, to jest tylko wóz. A, wiesz co? Może być tak, jak to w BM-kach, że dwa razy trzeba pociągnąć. Upewnijmy się, czy tak nie będzie. Raz, dwa. No, pewnie, że tak będzie. BM-ki mają to do siebie, że dwa razy trzeba tą wajchę pociągnąć. No więc mamy tutaj, słuchajcie, 625 koni. No to jest po prostu potwór. Tutaj jest, jeśli się nie mylę, wyskoczy poprawnie, 750 Nm. Czujecie to? Napęd na 4 buty i tu znowu kluczowa informacja, który możesz sobie odpiąć i możesz polatać z napędem na tył. Jeżeli lubisz co nieco, no to to jest ważne, bo to już nie jest standard. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zabudowę tego silnika, no bo tak naprawdę oboje patrzymy na to, nie wiem, może ty nie, ale ja pierwszy raz, to nie wygląda to wcale tak imponująco. Już wszędzie jest ten plastik, już wszędzie to jest takie cienkie, słuchajcie, to się takie porobiło, to już nie jest ósemka, to już nie jest BMW z lat 80., które również w naszej ofercie, a nawet częściej możecie zobaczyć. To już nie jest ta siła, ale czy jest precyzja? O. No właśnie.
No bo jak inaczej sprawdzić, czy ten samochód jest precyzyjny, czy ta nowa odsłona BMW M8 jest tak dobra, czy tej mocy, którą tu naładowali, po prostu wystarcza. Ja w tym celu wrzucam sobie najprostszy tryb road, po prostu najzwyklejszy, taki bezpieczny, domyślny. Oczywiście możecie iść jeszcze w sport, możecie iść jeszcze w track, możecie zapisać swoje ustawienia tak, żeby jechać pod siebie. Możecie oczywiście pobawić się, zmaksymalizować to i dostosować do swoich umiejętności, jak wyżyłować z tego samochodu jak najwięcej. No ale z drugiej strony powiedzcie mi, bo jedziemy Grand Coupe, jedziemy samochodem naprawdę niezwykle wygodnym, jedziemy samochodem, w którym to wszystko daje znać, że hej, hej, nie rozpędzaj się, to nie jest limuzyna, to nie jest BMW 7, to jest MK, tu wszędzie masz emblematy, masz czerwone przyciski, wszędzie masz takie poczucie, że on daje ci ten samolotowy, super jetowy, chciałem powiedzieć private jetowy, ale to nie private jetowy, bo to jest właśnie takie połączenie. Wiecie co, bo się tak mieszam, ale chcę powiedzieć, że jedno z najbardziej ulubionych konfiguracji i pomysłów na samochody, moim zdaniem, jakie w ogóle istnieją, czyli połączenie tego, że możesz zawieźć dzieciaki, że możesz naprawdę w pełnym komforcie pojechać nad gardę, a kiedy chcesz poświrować, to po prostu możesz. I może ten private jet, którym się tak zakręciłem, jest niezłym porównaniem. Szybko, ale w komforcie. Pełna dynamika, ale jednak w luksusie. Zobaczcie swoją drogą na te pasy, na chociażby jak wyglądają znaczki na emblematy na samochodzie, czyli te rocznicowe emblematy, one też nadają takiego charakteru. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli ktoś ma już którąś BMK, lata nimi na co dzień, to zdecydowanie zauważa takie zmiany jak inny wyświetlacz wewnątrz, który świadczył o tym, że ten samochód jest po lifcie, bo tu w 2022 roku był lift, ale zmian było niewiele. Tutaj nie było trzeba zmieniać. Tutaj naprawdę ktoś, kto ma oko, wypatrzy. Trochę inny ekranik, troszeczkę zmian na tunelu środkowym, ale tego jest tak mało, że w sumie nawet chyba nie ma sensu się skupiać, więc jeżeli ty jako klient masz do wyboru przed lifta i po lifta, nie wiem, może wy mi dajcie znać w komentarzu, czy jest to aż tak znaczna różnica, albo czy są różnice, o których tutaj nie powiedziałem. Słuchajcie, jak się tym jeździ? O, no właśnie, jak się tym jeździ? Trzymasz się? To się trzymaj, bo będzie bok. <laughs> Czekaj, wjeżdżam tu do góry. O mój Boziu święci. Ględzę, ględzę, słuchajcie, ględzę i tu próbuję coś mądrego powiedzieć, ale realia są takie, że jak cztery buty trzymają, to nawet śnieg, wow, troszeczkę za mocno, to nawet śnieg mu nie <laughs> przeszkadza, ale powiem wam, tak jest nerwowość na kierownicy, no bo przecież tutaj nawet nie trzeba brać się za łopatki, tutaj nie trzeba za dużo kombinować, żeby ten samochód O stary, muszę się uspokoić, bo powiem Ci, że danie mu nawet delikatnie po prostu sprawia, że chcesz więcej, a tu więcej to trzeba potrafić. Serio, tu trzeba po prostu potrafić, trzeba być przeszkolonym kierowcą i jeżeli myślisz, że umiesz jeździć szybko, to uważaj, bo ten wóz, mimo że pewnie inżynierowie zrobili wszystko, żeby ci nie zrobił kuku, to on może to zrobić i myślę, że świadczy o tym ilość też rozbitych BMW M8 Competition, na przykład do zimportowania <laughs> do Unii Europejskiej. Nie no, słuchajcie, mamy wóz, który jest... O! Jest po prostu demonem, ale przy tym widziałeś, jak zawias pięknie się zachował? No drink by się nie rozlał, ja nie mogę, po prostu drink by się nie rozlał. Słuchajcie, nie będę go nawet przełączał na ten tył, bo to mi zapewnia możliwość, o Jezus Maria, wrócenia do domu, ale nawet jak ma cztery łapy, nawet jak ma zimową oponę, to mimo wszystko on tutaj troszeczkę chce tego slajda, tego polecenia boczkiem, tego skubnięcia asfaltu. Ach, nie no. Mam nadzieję, że słychać, jak ten wydech pracuje. Mam nadzieję, że słychać, jak ten wydech oddaje tą V8. No bo powiem wam, że to nie jest taki standard. Tu przed chwilą się śmialiśmy, że jest jakiś limiter, że no to jest w sumie już takim standardem, to się już... A! Tak, oczywiście teraz ten z tyłu mówi idiota w BMC, ale tak, idiota w BMC, słuchaj, nawet nie dałem kierunkowskazu. Jak tylko tu wsiadłem, to zapomniałem o ich istnieniu i nie dziw mi się, ona we mnie wywołuje coś takiego chłopięcego. Czujesz, jak ona docina te zakręty. Nie, wiesz co, powiem ci tak, na pytanie, które zadałem kilka minut wcześniej, odpowiadam tak, ona jest mega precyzyjna, ona się mega klei drogi. Uciekaj mi z tym rodzinnym Volvo, ja jadę rodzinnym Grand Coupe. <laughs> Nie no, powiem wam tak. Dobrze, że trzymasz kamerę w tą stronę, bo tutaj byłaby utrata prawa jazdy. <laughs> Ale tego miejsca wcale nie brakuje, nie?
Tak.
Jak ci się siedzi?
Bardzo wygodnie.
I zobacz, ile masz miejsca. Nie ruszaliśmy fotela.
W ogóle na stopy. Jakby...
Masz czapkę jeszcze taką wyciągniętą, a dalej nie dotykasz sufitu, także to jest spoko.
Tak.
A weź ją tak obróć selfikowo, żeby pokazać mniej więcej, jak się siedzi na szeroko. Może się uda trochę.
Znaczy ty o. Przestrzeni jeszcze mam w sumie na 4 palce. A dłoń mam sporą.
To jest nieźle. Nie, to jest nieźle, wiesz, sporo jest, to jest nieźle.
Znaczy, no tak, no wiesz, ponad 1,80 m wzrostu, a ja dalej mam po prostu spokój, jakby większość...
Przecież ty masz 1,74 m.
83.
Co ty gadasz? <laughs> Chyba na wysokiej podeszwie.
Kończę do głupkowania. Przy tym, moi drodzy, normalnie możesz pojechać z rodziną. Tak, mamy, to jedziemy. A przy tym, moi drodzy, o wow. A przy tym możesz normalnie z rodziną pojechać do pracy, pozałatwiać sprawy. Ma też całkiem duży bagażnik. Litraż ci tu wyskakuje, ale on jest naprawdę przestronny. Rzuć sobie okiem na przebitkę. Zresztą jechałem nim zapakowanym kilka dni temu i w ogóle nie miałem takiego poczucia, że ten daszek nam się tam ścina na klapę. Także podsumowując, słuchaj, no wiadomo, że to nie jest film techniczny, to nie jest opowieść o tym, jakie jest BMW M8 i jakie ma dane i co jak działa. To są zwyczajnie wrażenia z jazdy osoby, która lubi samochody, lubi samochody i te wolniejsze, starsze, i te szybsze. BMW M8 Competition. Kurde, naprawdę wbija <laughs> fotel. Zapraszam Cię serdecznie. Jeszcze zapomniałem dodać, że to, co w tym aucie jest fajne i to pewnie było widać na przebitkach, to jest jego konfiguracja, czyli ten Aventurine Red Metallic. On po prostu wygląda pięknie. Nie ma dzisiaj słońca, ale musisz, drogi widzu, zobaczyć, jak on wygląda właśnie, kiedy jest takie odpowiednie światło, bo tak jak Awenturyn, tak jak minerał, on się po prostu pięknie mieni.